Czołem! Jest to drugi mój film od Bożego Narodzenia. Zaszło kilka zmian w pokoju i dzisiaj przede wszystkim poinformuję Was, że nagrywam w 30 klatkach na sekundę. Ostatnio było to 15 klatek na sekundę. Niestety, ale nie kupiłem nowego aparatu. To też jest bardzo droga technologia. Natomiast jest to także film zgłoszenie, gdzie są do wygrania właśnie w Twoim komputerze aparat japoński z dużą matrycą. No i może jakby się udało, to będą lepszej jakości filmy. Natomiast to zobaczymy, to już nie mi oceniać, to wyślę zgłoszenie. Przede wszystkim trzeba pokazać pokój swój. W moim pokoju przede wszystkim mam dużo plakatów, razem z bratem zbieraliśmy. Także tutaj to jest właśnie większość brata tam, bo ja nie oglądałem tych filmów, ale to właśnie razem z bratem. Ja dołożyłem tutaj, moi drodzy, Adama Małysza oczywiście. Crash Team Racing, świetny, tutaj Whistle. No i oczywiście najlepsza drużyna na świecie, czyli Los Angeles Lakers. O, ten jest najlepszy, ten wysoki. Ma fajne buty. No i teraz słuchajcie, jest tak, stanowisko komputerowe. I tutaj siedzę, no uczę się oczywiście, także tutaj się uczę i co jest najważniejsze, mam monitor, moi drodzy, płaski. Mam płaski monitor, zobaczcie zresztą, jaki on jest płaski. O, widzicie? I dużo lepiej wyglądają gry, takie większe są w ogóle tutaj te obrazy. Powiem wam od razu, co mam zainstalowane, bo zawsze chcecie wiedzieć. Czytałem na forum, że chcecie wiedzieć, co mam zainstalowane. No to tak, Car Tycoon, mam także Bard's Tale, Command and Conquer, Diablo 2 z dodatkiem, Gothic, Call of Duty single player i multiplayer, polskie derby to są wyścigówy, maluchy wyścigówy, Rayman 2, Poldek Driver, Warcraft 3 i dodatek, Settlersy, Szymek Czarodziej, który tutaj także jest na płycie, ale to nie jest gra dla dzieci w ogóle, jest bardzo ciężka. Tu mam Worms Oblężenie, Single Call of Duty 2, tu mam FIFA, to jest bardzo fajna FIFA, bo ona, moi drodzy, tam ma ogniste strzały, Delta Force, o, tutaj Counter Strike, tylko jeszcze internetu nie mam, DSJ, Settlersy, Little Fighters 2, Settlers 4, no i GTA, tu od kolegi pożyczyłem Colin, Dragon Ball, skoki narciarskie i Lego Racer, o, i tu Half-Life, i Icy Tower, i Elastomania. Dobra, Teraz tak, głośniki to są Verbatim, multimedialna seria i one są o tyle ważne, że tu ma bas do podkręcenia, więc jak będę na przykład gram w takie gry, jak tutaj pokazywałem wam Counter Strike czy coś, to muszę zmniejszyć ten bas, bo no, sąsiedzi aż słyszą i matka potem wstaje, jak śpi, i wszystko słychać, że po prostu strzela dudni łububu. No i tutaj jest ta klawiatura multimedialna Fujitsu Siemens Computer. Tu są przyciski już przygotowane, jeszcze nie używałem, bo tu są tak, pocztę elektroniczną, strony internetowe się włącza i to wszystko z tego jednego przycisku, nie trzeba szukać tutaj, także to fajne jest. Tylko jeszcze nie przetestowałem, bo internetu nie mam podpiętego. Obudowa nowa, słuchajcie, Cooler Master. To jest najnowsza obudowa. Zauważyłem, że po prostu jakoś lepiej chodzi ten komputer w tej obudowie. Nie wiem, jakoś tak chłodzi i lepiej chłodzi. Tu mam moje gry. To są takie najważniejsze, które zawsze są tutaj przy... No łatwo, żeby je było tutaj wrzucić do napędu. Warcraft, Call of Duty, tu Gothic, Fable. No i co? Myszka to, dobra. Tu są właśnie gazety, które wam powiedziałem, tu jest w twoim, ja powiedziałem komputer, w twoim niezbędniku jest ten konkurs. Nie pamiętam, na której stronie, ale to już nieważne, to będę wysyłał zgłoszenie pocztą. Car Tycoon, ostatnio mi kolega wysłał właśnie, bo kiedyś pamiętam, że grałem u kolegi, bardzo fajna gra o budowaniu im takiego biznesu. I teraz tak, tu moi drodzy, zobaczcie, dostałem na komunię Pegasusa. I to nie jest, słuchajcie, Pegasus ten z tej osiedlowego bazaru, tylko to jest oryginalny nasz Pegasus IQ502. I tutaj teraz no widzicie, no 30 klatek na sekundę to już telewizor jest niedostosowany, nie? Trochę przesadziłem z tą technologią. No ale najważniejsze jest to, że mam go, moi drodzy, całego właśnie na dwa kontrolery. I całkiem niedawno właśnie mi też tutaj kolega pożyczył, Mikołaj, zresztą pozdrawiam Mikołaja. On namalował, słuchajcie, w ogóle sam tutaj tak na pudełku. Super Mario tu stoi z księżniczką. No. I on tutaj różne gry mi pożyczył. I tu są na kartridżu takie gry jak, nie wiem, Spider-Man, Felix, 56, 64 w jednym, wyścigi, Double Dragon, podwójny smok, Mario 16, FIFA 96, Batman, Mario. Bardzo dużo gier mi pożyczył Kevin, Tiger, Tu jest nauka angielskiego. Mario. Tanki. Jakieś inne. No ogólnie dużo tych gier jest bardzo. O, tu jest fajne. To jest Lion King. Król Lew, byłem w kinie. O, a to jest w ogóle najlepsze, bo to jest to samo, co ja mam. Ty, tylko on nie ma napisane 9, 9. No dobra. I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że tutaj była afera, bo ja kupiłem, dostałem na komunie i już ten przycisk był zepsuty. Zobaczcie, on nie odskakuje, nie? Także trzeba tu przycisnąć. O, i teraz dopiero idzie. No i generalnie był problem, bo mi nie chodziły gry niektóre, ale na szczęście, jak widzicie, działa. Super Aladdin, Tom i Jerry, Gold 3. O, Super Aladdin. Puścimy. No i teraz jest już dobrze. Dobra, ale to nieważne. Tutaj mam śrubokręty, które to właśnie były mi potrzebne, żeby rozkręcić trochę z tyłu. Chociaż jak coś, to plomby tam jeszcze nie naruszyłem, bo zasilacz miał słaby styk i tam, no tam z tatą żeśmy to rozkręcili, ale działa wszystko. Dobra. Tu komiksy, tu jest to, budzik. No i tu jest stanowisko, moi drodzy, do grania w PlayStation. I to PlayStation jest nie moje. Ja je pożyczyłem, ale mam nadzieję, że przynajmniej aby zobaczycie. Czekajcie, bo mam taki stary żyrandol. I tutaj jest PlayStation i właśnie gram sobie na tym telewizorze. Tu akurat mam, zobaczcie, Spyro 2. I jak sobie włączę Spyro 2, to od razu, bo to jest demo. To jest takie demo i ono jest zbudowane z kilku. O, takie jest. To jest Tomb Raider, Gran Turismo i Spyro 2. No i to słuchajcie, jest taka grafika, że to już, no to już nie ma co rozmawiać. Jak sobie zobaczycie, tu jest Aladdin. Zobaczcie, jak on biegnie, nie? No. A teraz zobaczycie, jak wygląda dopiero grafika na PlayStation. Patrzcie. Zaraz puszczę wam. Trzeba ponaciskać parę razy. Zobaczcie, jaki w ogóle jest kontroler fajny, nie? Taki duży i świeci tutaj lampka. Dobra. Okej. No ale to działa czy nie? Dobra, jak się załaduje, to wam powiem. No i tu jeszcze jest moja kolekcja. Ja tej całej kolekcji nie jestem w stanie wam tutaj O, załadowało się. Patrzcie. Widzicie? Zobaczcie, jak to się teraz... O, może jakoś tak, jakby to, nie wiem. Może tak jakoś ludzie to chcą oglądać, żeby tak się chodzić, o. No i można smokiem biegać i zobaczcie, jak w ogóle to wygląda. Świetnie. Przecież to jest...
Świetnie to wygląda. Smok. I tu jest, moi drodzy, nowa gra. To jest Być uczniem Jezusa w dużym opakowaniu Big Box i w środku, bo to jest taka kolekcjonerska wersja. Chcę to przejść całe w niedzielę. Przyjdzie do mnie kolega po mszy i będziemy to przechodzić. Tam podobno jakieś zagadki są, to najwyżej mi mama pomoże, bo możemy nie dać rady. Jeszcze z takich innych gier, które tu się pojawiły, z takich najnowszych, to mam na przykład te Hugo, ale to już powiedziałem wam ostatnio o tym Hugo, ale zobaczyłem ostatnio, że mam taki klaser, bo zobaczcie, że tutaj jest dużo gier schowanych i tu dostałem w prezencie, zobaczcie, dwie nowe myszki. Ta z A4TH już niestety ma troszkę problem z czytaniem tej kulki, ona bardzo często się zacina, tam chyba mechanizm w środku się zepsuł. A tutaj mam Ultramedia, dwie nowe, prosto z marketu elektronicznego, jeszcze w folii. Też multimedialne, przyciski rolka i na kulkę, ale już widać, że to jest chyba lepsza. Mi się wydaje, że lepsza to jest kulka. No i tu z tych gier to bardzo dużo w tym klaserze, ja powiedziałem, nie? Że w tym klaserze chciałem wam pokazać. Jeszcze jest Tony Hawk 4, Guitar Salt, Sprinter. Co to jest? A, to twierdza jest. No, to twierdzę jeszcze dostałem. I tu jeszcze Racing 2 Ford. Prawdziwe samochody są. Batman. I, moi drodzy, tu jest Dino. W Cybermychę był. Dobra. No. I to są te wszystkie moje gry. To jest moja kolekcja. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejsze oglądanie tego wideobloga. I mam nadzieję, że dopisze mi szczęście i następny film już będzie nagrany lepszą jakością, bo wysyłam to jako zgłoszenie w celu właśnie tutaj wygrania aparatu. Jeszcze go pokażę jako weryfikacja zgłoszenia, żeby tutaj nie być gołosłownym. A, skoki narciarskie. A mam te skoki. Mam te skoki, mam te skoki. Pokazywałem wam, że mam te skoki. No, tu też ja czytam gazety często, bo powiem wam szczerze, że bardzo fajne rzeczy tam są. Patrzcie. Mediatech. Taki aparat i normalnie widać od razu Jak się coś zrobi. Rozdzielczość 2048. No to sobie pomyślcie, że ja teraz mam 306, 320. Jaki to będzie, jaka to różnica będzie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Czołem.